No w końcu stanowisko Brokreacji. Jest Mateusz Górski, czyli właściwie organizator Beerweek Festival. Trzecia edycja. Jak ci się to widzi?
No wreszcie się udało zrobić kolejną edycję, wiesz, w tamtym roku mieliśmy tyle roboty z browarem, że po prostu nie mieliśmy czasu na zorganizowanie festiwalu. No ale już w połowie zeszłego roku stwierdziliśmy, że musimy znaleźć po prostu nowe, fajne miejsce, bo jak wiadomo fabryka jest zburzona.
No właśnie, wytłumaczmy to, bo ostatni Beerweek Festival, niektórzy mówią 2 lata temu?
Dokładnie to były, dwie edycje były w marzec, to była pierwsza edycja 2015, potem koniec września była druga edycja. No i de facto mieliśmy półtorej roku prawie przerwy, no.
Wydawałoby się, że to już umarło, ale to jest Kraków, nie? Więc jednak...
Nie, wiesz, no nie umarło po prostu, no jak, wiesz, my nie mieliśmy czasu na to, żeby zrobić to porządnie, więc no nie chcieliśmy zrobić imprezy na już, nie? W tamtym roku ktoś próbował zrobić imprezę w Krakowie, zrobił, ale wyszła po prostu tragicznie. No już w tym czasie
Mówisz o tej imprezie w Wejrze Krafta?
Kraków, nie, tam na terenie Dolnych Młynów, tak.
A, tam przy Wiśle.
Nie, to było właśnie na terenie tam, gdzie jest Wejrze Krafta między innymi, w tych budynkach fabrycznych, no ale była to po prostu pyta straszna, no wiesz, no nie było tam sanitariatu, wszystko było podłączane dzień wcześniej, no chcieliśmy zrobić imprezę wreszcie taką, na jaką Kraków zasługuje, tak, więc trochę się odrobiliśmy z browarem wreszcie i mogliśmy po prostu, wiesz, podjąć decyzję, że robimy, szukamy dobrego miejsca. Co prawda też nie robimy tego sami, bo współorganizatorami są chłopaki, którzy organizują Silesia Beer Fest.
O!
No bo po prostu, wiesz, jest tyle roboty przy browarze, że nie bylibyśmy w stanie sami z Filipem po prostu zgrać tak dużej imprezy. No więc zaproponowaliśmy chłopakom we wrześniu zeszłego roku, że słuchajcie, zróbmy to razem. Wy macie duże doświadczenie, my znamy wszystkie browary, ja sprowadzę fajnych wystawców, znajdźmy fajne miejsce. No i jest trzecia edycja Beer Weeka i docelowo będzie jedna w roku i będzie to prawdopodobnie właśnie tutaj na stadionie, bo przestrzeń nam się bardzo podoba. Jest taka krakowska, chillowa, bez spiny, wiesz.
Bardzo mi się podoba właśnie uniwersalność, czyli jest zadaszenie, można zobaczyć, o właśnie tutaj jest zadaszenie, czyli browary mają swoje stoiska pod dachem, jest na zewnątrz, prawda?
Są trzy strefy tak naprawdę z browarami, nie? Trzy strefy z browarami i w żaden sposób browary nie są podzielone na młode, nie młode, po prostu no są trzy strefy.
Tak jest.
Kto szybszy był, ten sobie wybrał miejsce. No prawda jest taka, że miejsca rozeszły się na ten festiwal w ciągu 3 dni. W marcu tego roku. Na początku plan był taki, żeby w ogóle zrobić to wszystko w środku, no ale potem stwierdziliśmy, kurczę, no mamy taki teren, stadion, tutaj miała być budowana hala, która jest budowana dalej, więc ta trawa będzie tutaj zawsze. Czemu nie wykorzystać, wiesz, robimy to jednak w maju, więc czemu nie wykorzystać właśnie takiej strefy chillu, nie? Mamy trybuny, mamy wejście przed ten, zróbmy z tego dużą, wiesz, strefę połączonych paru stref i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli ktoś chce mieć bardziej klimat warszawski, to po prostu jest tutaj w środku i wyjdzie sobie na trybunę. Jeżeli ktoś chce po prostu sobie przyjść i poleży na leżaczku, no to będzie sobie leżał tam na leżaczku, zobaczy sobie kino letnie, które
No takie mam wrażenie, że większość odwiedzających jednak leżakuje właśnie na zewnątrz. Jest dzisiaj bardzo dobra pogoda, ciepło, słoneczko.
wreszcie pogoda jest idealna.
Także rzeczywiście większość ludzi sobie leżakuje, natomiast my niezgodnie zupełnie z pogodą, ze słoneczną, ciepłą pogodą próbujemy, słuchajcie, nowości, mocnych, mocnych nowości, czyli imperialne stouty.
Prapremiery. Dwa wędzone imperialne stouty. Tak naprawdę miały mieć premierę jeszcze przed Beer Weekiem, już w butelkach i w kegach, ale no z racji organizacji festiwalu nie wyrobiliśmy się z produkcją etykiet. Mamy już, wiesz, wiemy jak te piwa się będą nazywały, mamy opisy, mamy już kody kreskowe nawet, no ale przełożyliśmy całość o miesiąc, między innymi teraz wspólnikowi też się córeczka urodziła wczoraj i to nam totalnie, wiesz, to nam bardzo, bardzo mocno skomplikowało <laughs> plany, nie?
No właśnie, Filipie, gratulujemy córy.
Przedwczoraj, w pierwszy dzień Beer Weeka, więc no stwierdziłem, że jak już robimy festiwal, to kurczę weźmy te dwa risy, bo one i tak są już rozlane i czekają po prostu na to, kiedy zapakujemy je w buteleczki i w kegi, nie?
Ja początkowo myślałem, że to są Gravediggery, czyli wasze imperialne stouty potraktowane wędzonką.
Nie, właśnie
Okazuje się, że zupełnie nie.
całkowicie inne piwa. W ogóle te piwa to są tak naprawdę dwa ostatnie piwa, które robiłem w domu. W marcu 2016 roku zrobiłem dwa risy wędzone. Ris torfowy i ris właśnie wędzony klasycznie, tak?
Bukiem.
Bukiem, tak, dokładnie. No i to są dwa risy, które powstały tak naprawdę. Zrobiłem sobie te piwa, bo sobie chciałem coś poważyć. One były troszkę wyższy balling, bo tam było 26 i 27 BLG. Właściwie to były piwa zrobione, które sobie stwierdziłem, zrobię sobie te piwa, na koniec roku ładnie zapakuję i wyślę naszym kontrahentom jako prezent.
26, 27, ładnie.
Ale oczywiście nie było czasu ani rozlać, ani nic i pojawiły się akcje charytatywne w Krakowie, więc stwierdziłem, kurczę, biorę dwa Corneliusy, wlewam te piwa, no i przekazuję ją na akcję charytatywną.
No i wielu ludziom mega te piwa smakowały i feedback przyszedł po prostu mega, wiesz, między innymi końcówka <laughs> tych piw była na jednego z tych piw, chyba wędzonego torfem, była na warzeniu blogera.
Zróbcie to, zróbcie to.
Wszyscy myśleli, że to jest Gravedigger, bo mieliśmy taką nalepkę, wiesz, Gravedigger. A ja mówię, nie, nie, to jest moje domowe piwo, właśnie wędzone torfem. No i wiesz, no stwierdziłem, że trzeba je zrobić. Oczywiście dostosując na browar, nie? Czyli jednak 24 plato.
No dobra, no to nie gadamy, tylko próbujemy.
Próbujmy, dokładnie. Naleję ci dwa od razu, nie?
Próbujmy, czyli tak, mamy...
Certain Death.
Zobaczcie, tutaj są właśnie jeszcze, tak jak powiedzieliśmy,
Robocze nazwy.
Filip <laughs> nie dał rady, zajmuje się nowonarodzoną córką, więc etykiet nie ma, ale jest Certain Death, czyli imperialny ris z zasypem słodu wędzonego bukiem
Tak, dokładnie tak.
i Buried Alive, czyli peated, czyli słód wędzony torfem.
Peated Ris. Słód wędzony torfem z faceta. Inaczej niż w Nafciarzu, którego próbowałeś w Warszawie. Tu są... Założenie tych piw jest takie, że one mają być wędzone, ale mają być o wiele bardziej delikatne, tak? Czyli tutaj wędzonki mają być uzupełnieniem piwa. Oczywiście jest tutaj ponad 30% tych wędzonek, ale specjalnie są to wędzonki z mniejszą ilością ppm-ów, tak?
O.
Czyli
Słód wędzony skąd?
słód wędzony tutaj mamy Weyermanna, a tutaj mamy z słodowni angielskiej Fawcett.
O Jezu, od razu buk. Od razu czuć taki motyw Schenkerli.
No właśnie takie było, wiesz, takie było założenie, żeby...
Od razu. Jezu, ja... Słuchajcie, nie pamiętam tak mocno wędzonego imperialnego stouta w Polsce. Właśnie takiego bukowego, tak? Czyli ta wędzonka szynkowa, kiełbasiana, mięsna, można by powiedzieć. Ach, niesamowite.
Nie, no pachnie wspaniale, wiesz, no przy takich piwach fajnie można podbić aromaty, nie? Bo jednak, wiesz, to jest mocne piwo, ono niesie ze sobą bardzo dużo oleistości, więc dodatka wędzonki bardzo ładnie się zgrywa.
Fantastyczny aromat, a smak, słuchajcie, smak niesamowicie ułożony. Ty mówisz, kiedy zrobiłeś te piwo?
Te piwa były warzone w styczniu. Znaczy tak naprawdę miały być warzone w styczniu. Jedną z nich udało się uwarzyć w styczniu, drugie było uwarzone z dwutygodniowym opóźnieniem. Pierwsze powstało Buried Alive, czyli Peated RIS, a 2 tygodnie później właśnie Certain Death, nie? Plan był, żeby one powstały w jednym tygodniu, żeby wspólnie wyszły na rynek, no ale z racji, że nam się to i tak wszystko, wiesz, bardzo opóźniło, no to jedno i drugie zdążyło, wiesz, te 2 tygodnie zredukować czasu, nie?
Fajna słodycz.
Założenie też było, żeby w Polsce ludzie lubią piwa, które są team słodyczka.
Siema.
Ja osobiście nie mocno, znaczy no nie lubię tego typu piw, ale w wędzonkach mi się to bardzo zgrywa, dlatego no z założenia te piwa chciałem zrobić po prostu.
Taki dosyć kontrast, bo aromat mocno wędzony, a potem bierzesz łyka i jest rozgrzewanie i nagle ta słodycz. Ale ta słodycz nie jest jakaś nachalna, nie jest mocno taka narzucająca się, ale generalnie piwo ma
Ale są to bardziej piwa pełne, bo ja bardziej lubię, wiesz...
piwo pełne, piwo z delikatną słodyczą. Nie wiem, czy Team Słodyczka jest bardzo po słodkiej stronie, czy z taką delikatną właśnie motywem słodyczki, ale to jest właśnie to.
Nie, raczej jest takim... I tutaj jeszcze, wiesz, ważna rzecz z tymi dwoma piwami, one są leżakowane z płatkami, jedne to są płatki wiśni, czyli z chipsów, z beczek z wiśni, a drugie z płatkami kasztanowca.
A to, co które pijemy?
To pijemy w tym momencie właśnie wiśnie. Tu są płatki właśnie wiśniowe, nie? Cały czas w tanku na leżakowaniu była no, dość duża ilość płatków. Chyba jako pierwsi, to w blogerze były pierwszy raz płatki wiśni używane, czyli płatki po prostu drewna wiśniowego. A kasztanowca pierwszy raz użyliśmy w nafciarzu imperialnym i zakochałem się z tym połączeniem i no po prostu często będę używał różnych rodzajów płatków do tego typu piw.
Kurczę, jak nie jestem zwolennikiem słodyczy, to naprawdę tutaj ono idealnie gra. To piwo naprawdę jest idealnie zbalansowane. Ma delikatną słodkość, ale za tym idzie właśnie konkret ciemnych słodów. Są te czerwone owoce, rozgrzewanie tylko w przełyku, alkohol idealnie ułożony.
Ładnie jest ułożony alkohol.
Dlatego pytałem cię właśnie o czas tego piwa, ile ono czekało, ile ono leżało.
No, czyli to jest około, no, po 5 miesiącach tak naprawdę wyjdzie na rynek, no bo dzisiaj mamy jednak tą prapremierę, nie?
Puh. Butelka oczywiście będzie.
Tak, znaczy wiesz co, tego piwa będzie bardzo mało, bo jednego i drugiego piwa one są już rozlane, nie? To one leżą i czekają na magazynie po prostu, aż przyjadą etykiety. Jednego piwa i drugiego jest 2100 buteleczek. Piwo będzie w kartonikach, bo nam się bardzo podobają kartoniki i...
Ale znowu za 50 zł?
Nie, coś to wiesz, no to nie jest piwo leżakowane w beczce.
<laughs> Barrel aged, nie?
Ale wiesz, chodzi o to, że no to jest z tej serii Heavy w ogóle docelowo będziemy chcieli wszystkie piwa w kartonikach. No jeżeli Brewdog sobie może na to pozwolić, to dlaczego, wiesz, jeżeli robimy piwa, którego jest 2100 butelek, to dlaczego mamy go nie zrobić w kartonikach, żeby on był ładny, wiesz, no to jest piwo, które będzie wychodziło może raz na rok, tak, w tak małej ilości.
Sorki Mateusz, mamy z PSPD pytanie, czy możemy pożyczyć na pół godziny stół? Bo chcemy sobie zrobić tę ligę.
Wiesz co, ale z tym jest problem z stołem, bo tutaj jest ratownika medycznego.
A, to z ratownika.
Tak, więc musicie podejść,
O, a ratownika nie ma.
Ale obojętnie, możemy jakiś mały, obojętnie.
a ratownik gdzieś się kręci. Podejdźcie do biura, do Sławka, on tam, gdzieś on się tu kręci, taki łysy gość, większy. <laughs> No, jak każdy.
Ale na finiszu jednak jest odrobina paloności, jest odrobina goryczki, więc to nie jest tak, że to piwo jest totalnie jednowymiarowe. Więc
Goryczka tu jest w granicach 45 IBU. Taki był plan.
to jest taki ris bardzo kompleksowy. Początkowo właśnie słodycz, no, już nie mówię o tej wędzonce na początku, potem słodycz, a potem właśnie ciemne, palone słody i goryczka. Bardzo, bardzo fajny, kompleksowy ris. No, tak jak powiedziałeś, nie? To nie jest Gravedigger, który jednak był po wytrawnej stronie mocy, palony, wytrawny.
Nie, Gravedigger jest palony, wytrawny, mocno gorzki. Ma swoich wielu zwolenników. Musimy się w końcu spiąć, żeby ułożyć w ogóle wersję podstawową, bo <laughs> ostatnio cały czas pojawiają się tylko wersje leżakowane w beczkach, wersje, no bardzo dużo różnych wersji.
Słuchajcie, czyli próbowaliśmy Certain Death i jeżeli jesteście zwolennikiem bukowej wędzonki i bardzo fajnego balansu między słodyczą, goryczką, palonością, to jest to coś dla was.
Certain Death, dokładnie, tak.
A teraz w tym momencie Buried Alive.
Przechodzimy do drugiego, ja sobie też tutaj...
Też powiem, że nie jest to degustacja idealna, bo temperatura na kranie, nie oszukujmy się, to jest około 10-12 stopni, więc to są to piwa zimne.
Tak, no pijemy.
Więc na pewno to piwo jeszcze lepiej gra aromatami i smakiem w temperaturze pokojowej, <laughs> ale Boże, jaka piana, no. To jest cudo, no.
No, wygląda pięknie.
Obfita, żółto-brązowa na imperialnym stoucie, no coś cudownego. Coś cudownego. Wygląda pięknie.
Tak jak mówię, zasyp w tych dwóch piwach podstawowy jest ten sam, nie? Czyli musiałem sobie przypomnieć, bo to wiesz, był styczeń.
No tutaj już mamy torfówkę.
Tu mamy, ale właśnie tu jest ten fawcet, nie?
Tu jest torfówka.
Czyli właśnie całkowicie inny torfowy.
Mój ulubiony, jeżeli chodzi o torfówkę, no Castle Malting daje jednak takiego bardzo agresywnego.
No trzeba go mocno zbalansować z innymi rzeczami, jak w nafciarzu.
O, tu fantastyczny torfowy aromat.
Mi się, wiesz, torfowość mega kojarzy, wiesz, bo tak beczki też, wiesz, otwieram. Taka beczka torfowa, ona pachnie takim morzem, nie? W sensie dla mnie to jest takie pierwsze skojarzenie. I coś takiego też tutaj jest.
Ale smak, ale torfowość, ale i od razu już 2 sekundy później idzie słodycz.
I wychodzi. Założenie było właśnie zbalansowane risy, bardziej w stronę Team Słodyczka, nie gonimy się z poziomem alkoholu, gonimy się w tym momencie ze smakiem. I myślę, że zajebiście to wyszło.
Ale dobre, dobre. No nie pamiętam takiego połączenia torfowości z lekką słodyczą.
Oczywiście.
Zawsze piwa torfowe były wytrawne. Tutaj jest torfowość, delikatna słodycz, czekolada potem idzie. No alkohol fantastycznie ukryty.
Też fermentacja, wiesz, była tak prowadzona, żeby jednak była w dość niskich temperaturach, żeby tych alkoholi wyższych było jak najmniej. To, co na przykład mi zależy w Gravediggerze normalnym, żeby on jednak był taki, wiesz, no bo wielu może to piwo nie smakować, ale mamy bardzo dużo klientów, którzy uwielbiają tego risa z racji tego, że on jest taki charakterny, wiesz. On po prostu, no to jest taki kopidół, który po prostu
Tak, tak. Ja ci powiem tak, ja zawsze byłem zwolennikiem risów wytrawnych, palonych, natomiast pijąc te piwa, mówię, kurna, no coś się tutaj <laughs> mi zmienia.
mi też się zmieniło w głowie, jak je projektowałem.
Bo kompleksowość tych piw jest fantastyczna, że to nie jest tak, że tylko team słodyczka, tylko one są bardzo kompleksowe. Że mamy wędzonkę na początku, potem idzie słodycz, potem idzie chmielowość, czyli goryczka. No, ja jako w ogóle zwolennik piw torfowych, no w ogóle no, wędzonka wiadomo to jest podstawa, ale torfowość to już jest nisza. Ale jak to piwo jest kompleksowe, jak ono fantastycznie smakuje.
To myślę, że będziemy musieli powtórzyć raz na rok jedno i drugie piwo.
No nie no, przyznam ci się, że no te piwa chyba... Ile Brokreacja działa? 2 lata?
2 lata, niecałe. Za miesiąc będziemy mieli 2 lata.
No chyba uważam, że te piwa w tym momencie są majstersztykiem i są najlepsze z tego, co uwarzyliście kiedykolwiek.
Dzięki.
One po prostu...
Piłeś naszego pilsa? Amerykańskiego?
Piłem.
To zaraz będziemy.
Mocno chmielowy. Mocno chmielowy. Natomiast wiesz, ciężko uzyskać w pilsie wielowymiarowość.
Nie, no oczywiście.
<laughs> Można pokazać klasę swoją czystością, natomiast tego typu piwa pokazują, jak piwowar ma ogarnięcie tematu, jak potrafi uzyskać kompleksowy smak i aromat.
Oczywiście. Oczywiście, że tak.
Przede wszystkim smak.
No tak, no na pewno w tych piwach o wiele, no tak, no w pilsie, no pils nie wiadomo jakby był dla typowego konsumenta dupy nie urwie, po prostu.
No nie zrobisz kompleksowości smaku w pilsie.
No wiem. Możesz zrobić wybitnego pilsa, ale nie zostanie nigdy doceniony tak jak... No nie, no zadowolony jestem z tych dwóch piw, no to wiesz, to jest na zasadzie te piwa też tak powstały z racji, że wiesz, powstały w domu.
Ale słuchajcie, ten Peated to jest w ogóle coś niesamowitego.
Ja właśnie nie wiem, który mi bardziej w ogóle pasuje, nie?
Tu jest, znaczy jednak Peated, czyli torfówki były zazwyczaj jednowymiarowe, czyli był ten motyw torfowy, no tam za tym szła czekolada, a tutaj
Możemy sobie nafciarza w tym czasie jeszcze zwykłą wersję odpalić, bo uda mi się parę butelek jeszcze załatwić.
powiem ci tak, bo koncepcja była taka, żeby właśnie zacierać na słodko, tak?
Tak.
I chyba, i to jest chyba właśnie tajemnica sukcesu.
Zacieranie bardziej na słodko, tak. Znaczy to jest, wiesz, to jest utarty schemat No wiele browarów robi, tak?
Bo to piwo wcale nie jest słodkie. Piwo jest słodkie na początku, a potem idą inne smaki.
Wiesz, słodycz, o czym się zapomina, jest bardzo dużym nośnikiem smaku, tak jak tłuszcz i parę innych związków smakowych, tak?
Jest niesamowite.
Na słodyczy jesteś w stanie zajebiście oprzeć te wszystkie elementy torfowe, czekoladowe, palone, no bo słodyczka ci niesie to wszystko, nie?
Tak.
No, dlaczego większość, nie wiem, cukierki mają różne, wiesz, smaki i bardzo fajnie smakują przez to, że są słodkie, tak? Nie dlatego, że, no bo jadłbyś normalnie samą glukozę po prostu w formie karmelków, nie jadłbyś, nie?
No tak.
Bo to jest nudne. Ale wystarczy dodać jakiś związek aromatyczny na coś słodkiego i to słodkie ci podbija. Oczywiście z utrzymaniem, wiesz, granic słodyczy, bo jednak minimalnie bardziej słodkie to już by było, wiesz, ulepiające, nudne w pewien sposób, nie?
Ale zdecydowanie team słodyczka, bo piję kilka łyków i rzeczywiście ten motyw słodyczy jest jak gdyby bazą dla wszystkich innych smaków. Ciągle się czuje ten słodki, tą słodką podbudowę. Ja teraz wrócę na chwilę do bukowego. To było to?
Tu jest Bóg.
To?
Tu jest Bóg, a tu jest twój Bóg chyba.
To jest mój buk.
Tak.
Słuchajcie, team słodyczka, absolutnie atakujcie.
Ja nie wiem,
Tak, te piwa cały czas mają charakter słodkawy, ale naprawdę to nie jest irytująca, infantylna słodycz. To jest słodycz, na której jest podbudowane wszystko. Czyli czekolada, goryczka, paloność, to wszystko idzie w piętrach. No po prostu na tym polega imperialny stout, tak?
No tak.
Że budujemy smak wielopiętrowy, a nie, że opisujemy imperialny stout taki, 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 trzy stwierdzenia i do widzenia, nie?
Ma wielowymiarowość, tak. Nie, no nie, dlatego wiesz, nasz Gravedigger ma spełniać troszkę inną rolę, ale no jeszcze z imperialnymi stoutami chcemy troszkę zaszaleć.
A tutaj po prostu to jest wielopiętrowe. Świetne.
W tym roku pewnie jeszcze jeden imperialny stout wyjdzie. No, ogólnie dużo będzie jeszcze imperialnych stoutów, wiesz, no seria Heavy Brokreacji już rusza na porządne, mamy jeszcze parę piw już uwarzonych, które sobie leżą, no i docelowo będzie parę piw, które będą się pojawiały, wiesz, raz do roku, nie? Jak na przykład właśnie serii Heavy, nasze jedno z pierwszych piw Wine Cake, czyli wheat wine leżakowany w beczkach po czerwonym winie. No troszkę tego będzie, no i zabawa z płatkami różnych beczek wcześniejszych, bo według mnie też w tych piwach płatki z dębu i z wiśni robią mega, mega robotę w tle, nie?
Ale moment, będziesz rezygnował z leżakowania w beczkach, dając płatki?
Nie, będę robił piwa i z płatkami, będę robił piwa i leżakowane w beczkach. W tym momencie mamy zalane jakieś 40 beczek Między innymi Barley Wine'a zrobiliśmy, który chyba będzie pierwszym barley wine'em leżakowanym w beczkach po polskim czerwonym winie. Tutaj z lokalnym dystrybutorem dość długo wybieraliśmy te beczki.
O!
Mam nadzieję, że gdzieś koniec września, może październik pojawią się te piwa. No ale dużo, dużo więcej, dużo beczek, bo beczek naprawdę sporo zaczęliśmy używać, ale też, no wiesz, beczka winduje troszkę jednak niestety cenę, tak? Więc chcemy robić też piwa wybitne bez beczki, ale z akcentami drewna, bo jednak...
Czyli jeszcze może uspokój naszych widzów, że te risy w kartoniku nie będą w cenie nafciarza.
Nie, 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 w żadnym wypadku. One będą w niższej cenie, tylko oczywiście wiesz, ja nie będę miał wpływu na jedną rzecz, taką, że ja wyślę to w cenie browaru do hurtowni. Hurtownie niestety po tym filmie też się dowiedzą, że jest 2100 butelek, w tym 100 butelek zostaje w Brokreacji, więc jest 2000 butelek i no co oni z tym zrobią, no to niestety ja na to nie mam wpływu, no bo no mogę narzucać cenę sugerowaną, ale to tak naprawdę no nie masz na to wpływu, tak? Wiesz, ja myślę, że spokojnie piwa będą sobie stały na półeczkach, bo one wyjdą w lato. Więc ci, co będą wiedzieć, to sobie spokojnie to piwo kupią, przeleżakują.
<laughs> Nie, ale... Znaczy ja ci powiem, że to jest w ogóle tak piwo degustacyjne, tak dające fantastyczne doznania smakowe, że tutaj pora roku nie gra roli. Bo to jest piwo do smakowania, no.
Tak. Wiesz, tu kartonik jest głównie po to, żeby to ładnie wyglądało. My lubimy ładne rzeczy, jak na przykład nasze nowe stoisko.
No stoisko to już w ogóle tak, zobaczcie. Tak, tak, zdecydowanie.
Możemy z zewnątrz obejść ten.
No to Mateuszu, kilka słów na temat stoiska.
Wezmę sobie risa. Kilka słów na temat stoiska.
Kto to zrobił w ogóle?
Studenci, <laughs> absolwenci ASP w Krakowie. No, to jest zaprojektowane od początku przez nas razem tutaj z taką lokalną firmą, dwójka studentów z ASP. Znaczy studentów, już absolwentów, mają firmę projektową. No, stoisko jest zaprojektowane od początku do końca.
Są neony w dole, w drewnie.
Wszystkie. A, to nasze bary jeszcze niestety stare.
Są, zobaczcie, tutaj elegancko wszystkie piwa na górze.
Tak, 8 kranów. Z tyłu jest bardzo ładna półeczka na wystawkę, koszulki.
To chyba do zdjęć.
To jest, nie, no to akurat jest z naszego namiotu, nie?
No, chill out area.
Ale fajnie jest z drugiej strony jeszcze, bo są nasze postaci. W ogóle to stoisko wygląda w ten sposób, że bo tu jest magazynek, nie? Jak ktoś się troszkę upije, to może iść tam spać.
O!
Ta wersja, to może być z jednej i z drugiej strony, nie? Zależało nam na tym, żeby jednak, wiesz, no bo to, no wiesz, wchodzisz na teren festiwalu i widzisz to, nie? Więc nie zawsze możesz się ustawić tak, żeby lewą stronę mieć na tym, nie? No takie się nam udało zrobić. Wygląda, myślę, że naprawdę ładnie, profesjonalnie i no i bardzo nam brakowało takiego stoiska, wiesz, już
No to jest profeska, nie ma co się oszukiwać.
troszkę jeszcze doróbek mamy, musimy <laughs> kółeczka poprawić, bo to wiesz, bo to wszystko, całość tego wielkiego czegoś składa się w dwie skrzynki, które są z tyłu, w sensie plecy tutaj, które widzimy, wiesz, na tym. To są dwie skrzynie, które zbierają całość, nie? I oprócz tego jest parę elementów, wiesz, większych. Docelowo jak się nauczymy, to myślę, że będziemy w stanie to w miarę sensownie czasowo rozłożyć. No jest ładne, takie przyjemne, wiesz, dużo drewna, drewno jednak jest, drewno jest starzone. Nie chcieliśmy drewna takiego, wiesz, w stylu skandynawskim, czyli po prostu, wiesz, świeża decha z Ikei, tylko deski są starzone, żeby jednak to już miało, wiesz, mimo że jest nowe, to ma klimat, że już troszkę było używane, nie? Także no, takie
No cóż,
stoisko.
wypatrujcie Brokreacji na festiwalach piwnych, bo stoisko zajebiste. Piwa, szczególnie nowe imperialne stouty, niesamowite.
Jeszcze mamy parę beczek, więc...
I to wcale nie chodzi o... Pijąc wasze imperialne stouty stwierdziłem, sezonowość nie ma żadnego znaczenia.
Nie.
<laughs> Nie ma żadnego znaczenia.
Nie ma.
No, zdrowie.
Zdrowie.
Na razie.